Poniedziałek, 29 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu do Rzymian święty Paweł zwraca uwagę na wiarę Abrahama. Wiarę Abrahama, który zaufał Panu Bogu całkowicie i to zaufanie umocniło jeszcze jego wiarę. Był przekonany po prostu wewnętrznie, że Bóg jest w stanie wypełnić to, co mu powiedział. Na tym właśnie polega wiara, że ja Ci ufam, ja nie mam, można powiedzieć, dowodów, Ty jesteś moim dowodem, nie mam argumentów, Ty jesteś moim argumentem. I jak mówi Pismo, został przez to usprawiedliwiony, to znaczy można powiedzieć tak, przedstawiony jako człowiek idealny, jako człowiek doskonały, jako taki, który powinien być, bo człowiek taki, który powinien być, to jest człowiek, który wierzy Panu Bogu. Kiedy wierzymy Panu Bogu, to naprawdę opieramy się na niesamowitej podstawie, na niesamowitej osobie, na niesamowitym autorytecie. Bo człowiek może zawieść, jak mówi Pismo Święte, przeklęty mąż, który pokłada ufność w człowieku. Natomiast zaufanie Panu Bogu sprawia, że w sytuacjach trudnych naprawdę się nie będziemy bali, bo wiemy, że On będzie przy nas, że nie ma nikogo takiego mocnego, że nie ma takiego silnego, kto byłby mocniejszy od Pana Boga. Dlatego naprawdę warto ufać Panu Bogu, bo zwłaszcza w takich sytuacjach ekstremalnych czy granicznych, to Bóg jest dla nas największą pomocą tam, gdzie już ludzie pomóc nie mogą. Psalm jest wzięty z Ewangelii Łukasza, z Benedictus, pierwszy rozdział. Zachariasz wielbi Pana Boga za to, że wybawił nas od naszych nieprzyjaciół i mówi, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi. Wychwala Pana Boga, jaki On jest, jak On potrafi po prostu wzbudzić moc zbawczą. I ciekawe jest to, że to wyzwolenie Boga, że to działanie Pana Boga skutkuje tym, że służymy Mu bez trwogi. Kiedy się lękamy, to znaczy jeszcze nie wierzymy w Boga. Kiedy jest w nas jakaś trwoga, to jak ci uczniowie, którzy bali się umrzeć na jeziorze, zdradzają to, że nie do końca wierzą w możliwości Jezusa. Kiedy wierzymy w Boga, że jest przy nas, że On działa, że On poradzi sobie ze wszystkimi nieprzyjaciółmi, to się naprawdę nie boimy. Jeden z takich owoców, można powiedzieć, wiary w Boga jest pokój. Warto wierzyć w Boga jak Abraham, bo wtedy masz pokój. Nie boisz się tego, że masz 100 lat i jeszcze nie masz dziecka. Nie boisz się tego, że jesteś na jeziorze i jest burza, możesz spokojnie spać. Pokój jest owocem tego, że człowiek wierzy w Pana Boga, dlatego warto wierzyć, bo całkiem inaczej żyje się w pokoju niż w niepokoju. Pokój to przecież pierwsze słowo, które Jezus powiedział po zmartwychwstaniu. W tym kontekście też trzeba rozumieć Ewangelię, kiedy przychodzi ktoś prosić Jezusa: nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem, to tak naprawdę mamy poczucie, że to jest ofiara, że to jest człowiek skrzywdzony, brat go skrzywdził. Jezus w jakimś sensie powinien pomóc, bo to jest kwestia miłości. Powinien się tym zająć i zaskakująco Jezus Nie tylko, że nie pomaga temu człowiekowi, ale w jakimś sensie oskarża go o chciwość, posądza go o chciwość, opowiada o tym, że nie możemy się koncentrować na dobrach, nie możemy się koncentrować na bogactwie, bo to nie o to chodzi. Przyjdzie taki dzień, że to się okaże, że wszystko nam nie jest potrzebne, że są rzeczy ważniejsze niż bogactwo. W tym sensie można powiedzieć, to nie chodzi o to, że Jezus nie chce się wtrącać w sprawy międzyludzkie. To nie o to chodzi, że Jezus zgodzi się na to, żeby ktoś był krzywdzony. Tylko Jezus jeszcze raz podkreśla, jeżeli wy nie uwierzycie w Boga, jeżeli wy nie uwierzycie, że jest życie po śmierci, jeżeli wy nie uwierzycie, że jest niebo, to się będziecie kłócić o takie rzeczy, które naprawdę nie są warte. Najpierw Pan Bóg, najpierw wiara, a potem się zajmijmy pieniędzmi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.